Jedną z nowych funkcjonalności w S Q L Server dwa tysiące dwadzieścia dwa, którą Microsoft zapowiedział kilka miesięcy temu, ma być połączenie z Azure S Q L, zwiększające dostępność naszych baz danych i będące zabezpieczeniem na wypadek awarii. Publiczne preview wersji dwa tysiące dwudziestego drugiego ma być dostępne pod koniec pierwszej połowy bieżącego roku, ale już teraz możemy testować niektóre, niektóre funkcjonalności. Jedną z nich jest Link Feature for Azure S Q L Managed Instance. Wcale nie potrzebujemy czekać do wakacji. Wystarczy zaktualizować S Q L Server dwa tysiące dziewiętnaście w edycjach Enterprise albo Developer do najnowszej wersji, do najnowszej wersji ze stycznia, czyli zainstalować Cumulative Update piętnaście, zainstalować najnowszą wersję Management Studio z marca, czyli wersję osiemnaście jedenaście jeden, no i posiadać aktywną, posiadać aktywną usługę Managed Instance w naszej subskrypcji. Pamiętajmy, że to wersja preview, a więc przede wszystkim nie powinniśmy używać tych możliwości w środowisku produkcyjnym i lista funkcjonalności i ograniczeń może ulec zmianie w finalnej wersji. Przejdźmy do kroków, które pozwolą przygotować nasze środowisko do konfiguracji Link for Azure S Q L M I, czyli po pierwsze zapewnienia komunikacji, po drugie sprawdzenia wersji S Q L Server, o której wspomniałem, utworzenia Database Master Key w systemowej bazie master, włączenia w konfiguracji S Q L Server mechanizmu grup dostępności, włączenia odpowiednich trace flag i ustawienia modelu przywracania. Em, możemy także wykonać pełną kopię, e, zapasową. Wykonanie wszystkich tych kroków przygotowawczych spowoduje, że samo użycie nowej funkcjonalności, utworzenie replik, e, naszej bazy danych będzie ograniczało się do wykonania prostego kreatora w Management Studio, w tej nowej wersji Management Studio. Przejdźmy więc do komunikacji, bo to jest jedno z wymagań, które należy spełnić, zanim e, zaczniemy mm, uruchamiać wspomniany kreator, e, czyli musimy zadbać o komunikację pomiędzy naszym S Q L Server, on-premisowym S Q L Server albo też zainstalowanym na maszynie wirtualnej w Azure, a S Q L Managed Instance na porcie pięćdziesiąt dwadzieścia dwa. Serwer S Q L-owy może, może być umieszczony właściwie gdziekolwiek, w naszej prywatnej serwerowni, na naszym prywatnym laptopie, ale też na maszynie wirtualnej w Azure. W tych pierwszych dwóch przypadkach konieczne będzie utworzenie połączenia V P N-owego. W tym ostatnim, czyli wtedy, kiedy wybierzemy maszynę wirtualną w Azure, musimy pamiętać tylko o konfiguracji Network Security Group Tak, aby, tak, aby zapewnić, tak, aby zapewnić tą konfigurację. Właśnie taką konfigurację, jak widać, wybrałem, tak żeby było jak najprościej. A więc jedynie, jedyne, o co musiałem zadbać, to zapewnienie ruchu przychodzącego i wychodzącego na porcie pięćdziesiąt dwadzieścia dwa na tej maszynie wirtualnej. Maszyna wirtualna została utworzona w tym samym winecie, co moja usługa Managed Instance. W materiałach wskazuję link do dokumentacji. W opisie tego filmu znajdziecie link do dokumentacji, w której dokładnie opisane jest, jak taką konfigurację przygotować. No i wtedy, jak tylko zadbamy o te dwie reguły, możemy przetestować ruch, korzystając z PowerShellowego polecenia T N C. Jak widać, komunikacja na porcie pięćdziesiąt dwadzieścia dwa jest możliwa. Kolejne wymaganie, kolejne wymaganie to upewnienie się, że posiadamy odpowiednią wersję S Q L Server. Jestem zalogowany w tym momencie na wspomnianej maszynie wirtualnej w Azure, w tym samym winecie co Managed Instance. W Management Studio tutaj po lewej stronie połączony jestem zarówno z S Q L Server dwa tysiące dziewiętnaście, jak i Managed Instance. Mogę sprawdzić w łańcuchu połączenia albo za pomocą funkcji version, że posiadana wersja spełnia wymagania, zainstalowane Cumulative Update piętnaście. Management Studio również to jest ta najnowsza wersja osiemnaście jedenaście jeden. Właściwie ta nowa wersja Management Studio nie jest niezbędna, ale, ale wówczas musielibyśmy posługiwać się Transact S Q L-em, a cała magia w tym mechanizmie, w tej funkcjonalności polega na tym właśnie, że ten kreator upraszcza nam całą tą konfigurację, że użycie, zabezpieczenie w ten sposób naszych danych jest banalnie proste. Czyli posiadam Management Studio, tą najnowszą wersję z marca. Teraz sprawdzę, czy w mojej bazie systemowej master jest utworzony master key. Jeżeli nie, to zostanie utworzone. Oczywiście w praktyce powinniśmy zabezpieczyć go znacznie bardziej złożonym hasłem. Kolejne wymaganie to upewnienie się, czy grupy do dostępności są włączone w bieżącym S Q L Server. Jak widać nie, a więc idę do Configuration Managera, przechodzę do właściwości usługi i na karcie Always On Availability Groups zaznaczam Enable. Zatwierdzam zmiany i zapisuję. Jeszcze nie restartuję, zamykam to okno, nie restartując instancji, dlatego że to, co muszę, to, co powinienem zrobić w kolejnym kroku, to włączenie trace flag. Tych dwóch trace flag, które zwiększają które zwiększają wydajność w przypadku zastosowania grup Always On. I znowu posłużę się w tym przypadku Configuration Managerem, dlatego nie restartowałem wcześniej tej usługi. Poczekam, aż wcześniej zostaną tutaj te dwie trace flagi dodane. Teraz po zapisaniu, po za zamknięciu właściwości instancji wystarczy, że tylko raz zrestartuję domyślną w moim przypadku instancję S Q L Server. Te trace flagi nie są wymagane, ale jeśli byśmy ich nie włączyli, to w trakcie działania kreatora zobaczylibyśmy ostrzeżenia, a my chcemy, żeby ten kreator był pełny zieleni i, i, i sukcesu również w tych krokach przygotowawczych. To już prawie wszystko. Właściwie ostatnią rzeczą, którą musimy zrobić, to zadbanie o to, że mamy lokalną, przygotowaną bazę danych. Ja akurat korzystam z przykładowej bazy AdventureWorks i to ją będę re-, replikował. Upewniam się, że włączony jest model przywracania, pełny model przywracania, Full Recovery Model, a także, aby upewnić się, że ta baza przejdzie w pełny model przywracania, muszę wykonać pełną kopię zapasową bazy. Skasuję tą ścieżkę i w domyślnej lokalizacji utworzę kopię zapasową, utworzę kopię zapasową A W back. Nadpiszę wszelkie istniejące kopie zapasowe w tym pliku. No i właściwie możemy teraz przejść do użycia, użycia tego mechanizmu. Wystarczy więc posłużyć się kreatorem. Wcześniej e, upewnię się, że nie mam żadnej bazy tego typu w, w ramach mojego Managed Instance. Wywołuję kreator, klikając na bazę danych w mojej mm, instancji S Q L Server, Azure S Q L Managed Instance Link, to jest ta opcja, której nie znajdziecie we wcześniejszej wersji, a następnie Replicate Database. Okno powitalne kreatora, przechodzę dalej. Zgodnie z zamierzeniem wszystkie wymagania zostały spełnione w zakresie, w zakresie wymagań na tym serwerze, a także wymagań pod kątem użycia mechanizmu grup dostępności. Gdyby wysta-, gdyby, e, któreś z tych opcji wymagały uzupełnienia, na przykład trace flagi, to nie musicie zamykać i uruchamiać tego kreatora ponownie, wystarczy wywołać rerun validation, upewnić się, że wszystko jest na zielono i dopiero przechodzimy dalej. A teraz wskazuję, którą z baz danych, ja akurat mam tutaj dwie bazy danych, dwie przykładowe, ale tą większą AdventureWorks dwa tysiące dziewiętnaście chciałbym replikować. Jak widać, wszystkie wymagania są spełnione. Gdyby baza nie była w pełnym modelu albo gdybyśmy nie wykonali pełnej kopii zapasowej, to właśnie tutaj pojawiłby się odpowiedni komunikat. No i znowu przycisk refresh, gdybyśmy w tym momencie chcieli przerwać i wykonać tą kopię zapasową. Przechodzę dalej. Teraz muszę się zalogować do mojej subskrypcji, w ramach której mam Managed Instance, którego chcę użyć.
Gdyby czasem wystąpiła, wystąpił jakiś problem z komunikacją z tym Managed Instance, to tutaj pojawi się odpowiedni komunikat błędu. Albo póki co, pamiętajmy, że to wersja preview, komunikat błędu, który może nie będzie specjalnie opisowy, ale powie, że gdzieś w jakichś danych konfiguracji, które zostały zwrócone w JSONie, występuje jakiś problem, jakiś błąd. Jeżeli posiadamy więcej Managed Instance, usług Managed Instance w ramach naszej subskrypcji, również błąd się może pojawić. Upewnijmy się tutaj, że wybrana jest resource grupa z tą właściwą Managed Instance, z tą, którą chcemy użyć i w tym momencie błąd się nie powinien pojawiać. Możemy się do tej wybranej usługi tutaj zalogować. Wybieramy ten login, loguję się korzystając z konta administratora, z tego samego konta, które definiowałem podczas tworzenia usługi Managed Instance. Po zalogowaniu, jak widać, wszystko na zielono i wiem, idziemy więc dalej. Tutaj ekran, który potwierdza konfigurację, która zostanie utworzona. Grupy dostępności, które zostaną utworzone, nazwa certyfikatu bazującego na kluczu master key, który utworzyłem wcześniej. Wspomniany port pięćdziesiąt dwadzieścia dwa, domyślny port jeszcze dla e, mirroringu, z którego korzysta również ten mechanizm, ten sam rodzaj komunikacji. Przechodzę dalej i teraz mogę wygenerować sobie skrypt, który zostanie uruchomiony. Ja po prostu wybiorę finish, kończąc proces konfiguracji. Po zakończeniu, po zakończeniu konfiguracji mogę zamknąć to okno i już teraz sprawdzić, czy komunikacja pomiędzy moją lokalną, podstawową repliką a zapasową na Managed Instance jest, jest dostępna, jest włączona. Jak widać, lista tabel, tabele są dostępne to tylko do odczytu. Sprawdzę to posługując się właśnie tym przykładowym skryptem. W ramach mojej podstawowej repliki mogę oczywiście odwołać się do każdej tabeli, nie tylko odczytać je, ale także, ale także zmodyfikować. Mogę także utworzyć nową tabelę, która tak szybko jak to możliwe, replikacja asynchroniczna, ale z opóźnieniem, bardzo niewielkim opóźnieniem zostanie przeniesiona do Managed Instance. Sprawdźmy, tutaj jestem połączony do bazy AdventureWorks w ramach Managed Instance. Mogę również odczytać tabelę z produktami, każdą inną. Widzę od razu wspomniane zmiany. Gdybym próbował cokolwiek zmienić, niech to będzie inny wiersz, przecież to nie ma specjalnie znaczenia, i tak, i tak dostanę komunikat, że baza jest w trybie tylko do odczytu. Pomimo że nie widać tego może wyraźnie tutaj w ramach listy baz danych na Managed Instance, to ani nie utworzę żadnej nowej tabeli, ani nie zmodyfikuję żadnych danych. Baza jest tylko do odczytu. Oczywiście mogę odczytać, mogę odczytać również Wszelkie obiekty utworzone na podstawowej replice. Pamiętajmy, że cała baza danych jest replikowana, a więc dowolne obiekty, tabele, widoki, procedury utworzę w tej podstawowej bazie danych. Bardzo szybko pojawią się one na zapasowym, zapasowej, na zapasowej bazie. Nie będą replikowane obiekty na poziomie serwera, a więc loginy, joby, o replikację tego typu obiektów musimy zadbać samodzielnie. Dodatkowo w przypadku standardowego Always On Availability Groups będziemy mogli definiować całą grupę baz danych, tak jak sama nazwa wskazuje, które będą replikowane. W przypadku tej funkcjonalności ograniczeniem jest niejako to, że w ramach grupy możemy mieć tylko jedną bazę. Czyli w ramach grupy na moim lokalnym S Q L-u może być jedna baza, która jest replikowana do grupy zawierającej też jedną bazę danych, ale za to Managed Instance może stanowić serwer, który będzie nam konsolidował, może mieć jedną usługę Managed Instance, a w niej wiele baz danych pochodzących, będących replikami z wielu, z wielu instancji S Q L Server, czy też z wielu grup dostępności on-premise. W tym momencie oczywiście możemy wykonać pewne, możemy sprawdzić zawartość widoków systemowych, tak aby upewnić się, że ta konfiguracja jest, jest włączona, że bazy danych są synchronizowane. Możemy także przetestować proces failover, czyli przełączenia tej podstawowej roli na Managed Instance. To samo menu podręczne i ta sama pozycja Azure Managed Instance Link, tyle że z tych dwóch wybieram Failover Database. No i w tym momencie on poprosi mnie ponownie o zalogowanie się do Managed Instance, do którego chcę przełączyć podstawową rolę. Przechodzę dalej. To będzie planowany proces failover, a więc, a więc upewniam się, że cały ruch, że ruch na tej podstawowym serwerze został wstrzymany. Upewniam się, że wszystkie transakcje zostały zreplikowane. Zatwierdzam i przechodzę dalej. W tym momencie mogę jednocześnie zadbać o to, aby wraz z tym krokiem failover została skasowana konfiguracja Availability Group, tak więc te bazy danych zostaną rozłączone i jedna i druga będzie w trybie do odczytu i zapisu. Przechodzę dalej, potwierdzam i w tym momencie po przełączeniu, po przełączeniu tych dwóch baz za chwilę będę już mógł nie tylko odczytywać, ale także, ale także modyfikować bazy.
modyfikować bazy na podstawowym serwerze. Krok failover się zakończył, wykonuję operację update dla wiersza O I D, O I D dwa właśnie na, właśnie na Managed Instance i jak widać, dane są, dane są modyfikowane, mogę tworzyć tabelę. Oczywiście żadne zmiany nie będą już synchronizowane do, do tej pierwszej, do tej pierwszej usługi, która została rozłączona, a więc tą bazę danych możemy właściwie skasować. Funkcjonalność Link for Azure S Q L Managed Instance to ciekawa nowość. Funkcjonalność Link for Azure S Q L Managed Instance to ciekawa nowość będąca zapowiedzią, częścią zapowiedzi S Q L Server dwa tysiące dwadzieścia dwa. W tym momencie funkcjonalność ta z pewnością nie zapewnia mechanizmu wysokiej dostępności, a jedynie zabezpiecza na wypadek awarii. Może także być używana w scenariuszach, w których zależy nam na migracji danych online do Azure, albo gdy chcemy utrzymać dane synchronizowane niemal w czasie rzeczywistym i dostępne do odczytów Azure. Polecam przetestować ją, korzystając z S Q L Server dwa tysiące dziewiętnaście, oczekując na publiczny instalator nowej wersji. Odnośniki do wszystkich materiałów, o których wspomniałem w trakcie tej prezentacji, a także dostęp do skryptu, który używałem, znajdziecie w opisie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji kanału. Mam nadzieję, że jak najszybciej będę mógł pokazać Wam publiczny instalator, tą, a także wiele pozostałych funkcjonalności S Q L Server dwa tysiące dwadzieścia dwa.